Witam Was w tym odcinku y, połączonym unboxingiem i testem mikrofonu Samson Go Mic. Tak, y, mikrofon jak widać działa dość świetnie. Y, wychwytuje dźwięk, stoi w jakąś dość dobrej odległości, więc porównując odległość do jakości dźwięku i wszystkiego, to mój mikrofon w laptopie to shitostwo na całym świecie. Tak, yy, no stoi daleko, teraz pokażę, więc wychwytuję dobrze, na przykład stoi daleko. Bo gdy stał blisko, wisiał tutaj blisko kamerki, to wychwytywał na maksa pracę laptopa. Było to nie słychać tak bla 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 psz, tam szy było połączone z bla bla. Więc tak, yy, dlatego stoi daleko, zaraz pokażę jak daleko. Patrzajcie ludziska. Nasze małe cudeńko, tak świetne i superanckie. Dobrze, więc pewnie myślicie, że już bym kończył, ale tak. Jeszcze zostało wyjaśnienie tej płyty. Płyty. Myślałem, że ze sterownikami, lecz nie, z zarąbistym programem można powiedzieć. Nie wiem dokładnie jeszcze, jak dokładnie, jakie możliwości nam daje, ale tak. Bez, od razu mówię, że to jest ym, dla, leni, dla leniwych. Dlaczego? Nagrywam Bandicamem. Mm, Bandicam nie łapie y, dźwięku tego mikrofonu. Ale co to ten program łapie go świetnie. I co dalej? Muszę zmontować. Więc to tak mniej więcej złapać, żeby się kleiło kupy. Więc wybaczcie mi, jeśli y, będzie trochę nienaturalnie. Co? Nie sprawdzono, że... A, myszka mi coś tam chyba lipła. Ta myszka coś się odłączyła. Dobrze. Yy, nienaturalnie odłączę ją. Nienaturalnie. To wybaczcie, wybaczcie, wybaczcie. To moja pierwszy filmik w tym i ogólnie. Więc pokażę ogólnie jeszcze... Ogólnie, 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 powtórzenie. E, co daje jeszcze kiedyś, w najbliższym czasie. Co daje ten oto nasz programik. No jest dużo możliwości, jak widać. Nie, no dużo. Sam przewinę, przewinę. Nie przewinę, ale dobra, okej. Dość dużo możliwości i jest normalnie dobrze, więc tak. Yy, zapraszam wam do dawania łapek w górę, subskrybowania i powrotu z powrotem. To mi bardzo, was nic nie kosztuje, ale mi pomaga dużo, motywuje do pracy, większa zabawa jest razem z wami w ogóle. Więc zapraszam na kolejne.